Rzeszowski Zakład Karny w Załężu wzbogacił się o nowy pawilon dla więźniów. Pierwsi pojawią się tu jednak za kilka miesięcy, bo remontu wymagają więzienne kuchnia i pralnia, dziś nieprzygotowane do obsługi dodatkowej liczby osadzonych. A tych nowy budynek pomieści dwieście sześćdziesiąt. Powstał z myślą o Polakach odsiadujących wyroki w krajach Unii Europejskiej, którzy od przyszłego roku mają być przewożeni do kraju. Wcześniej mogli się na to nie zgodzić i odsiadywać karę za granicą.
Nowy pawilon na razie świeci pustkami, ale to zmieni się w ciągu najbliższych miesięcy. Więźniowie zostaną umieszczeni w jedno- i kilkuosobowych celach, w sumie siedemdziesięciu trzech. Każdą z nich wyposażono w piętrowe łóżka, sztućce z plastiku i ręczniki.
Wszystko to, co jest niezbędne, tak? Cały, cały majątek, dobytek, który posiadają, który dostali zgodę na posiadanie bądź zgodnie z przepisami e, mogą posiadać, musi im się zmieścić w takiej szufladzie.
Choć oficjalnej decyzji, kto będzie tutaj odbywał karę, jeszcze nie ma, wiadomo, że pawilon miał być odpowiedzią na zmieniające się przepisy. Od przyszłego roku wszyscy więźniowie, którzy zostali skazani poza granicami i odsiadują wyrok w krajach Unii Europejskiej, mają być przewożeni do kraju. Wcześniej musieli się na to zgodzić. O tym, jaka jest różnica między zakładem karnym polskim a niemieckim, opowiedział nam jeden z więźniów skazany za zabójstwo, który odbywa karę na Załężu.
Udogodnienia polegały jeszcze na tym, że można było sobie ugotować coś, kupić jakieś mięso, ziemniaki. Więźniowie robili serniki, pizzę. Była kantyna świetnie zaopatrzona, którą w piątek, dwa razy w tygodniu była wypiska, w piątek można było to, co się zamówi z danym talonikiem, było przywiezione, dostarczone. No i po prostu taka namiastka tego jedzenia wolnościowego.
Jego zdaniem wielu więźniów, mając wybór, woli odbywać karę za granicą.
Przede wszystkim jest praca. Człowiek nie marnuje tego czasu na niczym. Potrafi zapomnieć, jeżeli człowiek pracuje, jest w stanie nawet swoją rodzinę w Polsce czy w innych krajach pomóc, pomóc finansowo. Ma na to podstawowe potrzeby, jak kawa, jak papierosy, jakieś słodycze.
Nowy pawilon to w sumie dwieście pięćdziesiąt osiem miejsc.
Powiedzmy sobie szczerze, niektóre jednostki penitencjarne mają mniejszą pojemność niż ten jeden oddział. Cały zakład karny w Rzeszowie musi się przystosować do, powiedzmy to kolokwialnie, zwiększonej przepustowości.
A to oznacza, że to jeszcze nie koniec prac.
Potrzeba jest stworzenia całej infrastruktury więziennej, budynku usługowo-więziennego, w którym będą osadzeni mogli deponować swoje rzeczy, gdzie będą przyjęcia, gdzie będą nowe sale widzeń.
Budowa pawilonu rozpoczęła się jeszcze w dwa tysiące ósmym roku, ale ze względu na kryzys ekonomiczny przerwano ją na dwa lata. Trzypiętrowy budynek naszpikowany jest wszelkiego rodzaju zabezpieczeniami, kamerami, ale też alarmami, także w pokoju wychowawców czy pielęgniarek. Wartość całej inwestycji to około dwunastu milionów złotych.